Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy środę, 8 czerwiec 2022 rok, czyli już minął tak symbolicznie jeden tydzień po Dniu Dziecka, to znaczy 1 czerwiec 2022 rok. Dlatego też chciałem odczytać ważną dodatkową informację numer 44 skierowaną do Rzecznika Praw Dziecka oraz całej trzeciej RP i wszystkich jej organów konstytucyjnych i tych innych również, oraz do Kościoła Rzymskokatolickiego na terenach słowiańskich, episkopatu w stolicy i szefostwa w Stolicy Apostolskiej. Do Mateusza Morawieckiego, Andrzeja Dudy, Jarosława Kaczyńskiego, Zbigniewa Ziobry, 460 posłów, 100 senatorów, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, prezes Trybunału Konstytucyjnego i wszyscy inni pozostali służbiści i wyrobnicy trzeciej RP. Rzeczniku Praw Dziecka. Jak już wspomniałem, już jest 7-8 dni po Dniu Dziecka w 2022 roku. Różne wydarzenia dzieją się za naszą wschodnią granicą. Amunicja tam jest mocno używana przez różnych użytkowników tej amunicji, uzbrojenia. Są tam również jakieś takie osoby trzecie, jacyś być może najemnicy, więc tam na całego różne działania mogą się dziać. Na tym cierpią dzieci, jak wszyscy wiemy i jak Rzecznik Praw Dziecka też wie. Dlatego niniejszym chciałem poinformować Rzecznika Praw Dziecka w stolicy, że już piąty rok jako suweren sprawujący swoją władzę poza tym systemem i poza trzecią RP, poza tak zwaną parszywą zmianą, bo ona tak naprawdę to dobra nigdy nie była. Być może na początku tej parszywej zmiany to Beata Szydło myślała, że to będzie jakaś taka dobra zmiana, albo nikt wtedy nie przypuszczał w 2015 roku, że się okaże, że to jest jednak parszywa zmiana, czyli coś, co jest zaprzeczeniem dobrej zmiany. Drogi Rzeczniku Praw Dziecka, piąty rok mam zabronione prawem kaduka i bezprawiem w trzeciej RP, aby móc przekazywać kieszonkowe dzieciom. I chciałem bardzo jasno i wyraźnie poinformować i przypomnieć panu Rzecznikowi Praw Dziecka, jego całej instytucji i wszystkim współpracownikom, aby to było jasno wysłowione, zrozumiane, przyjęte do świadomości też, że jest tak jak mówię, czyli już piąty rok państwo polskie, łamiąc wszelkie zapisy, konwencje międzynarodowe ONZ-u i innych organizacji międzynarodowych, łamiąc te karty praw dziecka i tak dalej, zabrania mi, abym mógł przekazywać kieszonkowe dzieciom. Dlatego też jest to skandal międzynarodowy, a być może nawet galaktyczny albo międzygalaktyczny, że gdzieś tam na jakiejś malutkiej planecie, która się nazywa Ziemia, gdzieś tam na jakimś kontynencie Europa, który jest malutkim kontynentem, gdzieś tam w jakiejś Polsce, której z kosmosu nie widać, gdzieś tam w jakiejś stolicy są tam różne biura, jest tam jakiś Mateusz Morawiecki, jest tam jakiś kot prezesa albo ucho prezesa. <clears throat> Jest Andrzej Duda, który mieszka w pałacu, nie wiadomo czy płaci za ten pałac z własnej kasy, za czynsz, wyżywienie i tak dalej. Że tam jest jakiś Zbigniew Ziobro, że tam jest jakiś Sejm, jakiś Senat i tam, że tam jakieś na Wiejskiej ustalają sobie reguły gry, które będą panowały na takim czy innym terenie.
Dlatego też sobie ustalają tam jakiś system prawny, który działa tak czy inaczej lub może być totalnie patologiczny, jeśli jest patolka i państwo jest przejęte przez jakąś grupę kolesi albo grupę trzymającą władzę. A to na pewno powoduje, że całe państwo stacza się i siada i po prostu robi się burdel na kółkach, bo tak najprościej jest powiedzieć. Panie Rzeczniku Praw Dziecka, o to chodzi, że wyjątkowo podły, parszywy bandyta i przestępca międzynarodowy Magdalena Kaliszewska, która jest wieloletnim pracownikiem korporacji prywatnej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, to ona mi zabrania, abym mógł przekazywać kieszonkowe dzieciom. Panie Rzeczniku Praw Dziecka, powtórzę to, żeby pan to jakoś sobie zapisał, jakoś ogarnął i coś z tym zrobił, że wyjątkowo podły i parszywy i groźny bandyta międzynarodowy Magdalena Kaliszewska, która jest wieloletnim pracownikiem korporacji prywatnej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, to ten parszywy bandyta, złodziej i kłamca międzynarodowy doprowadził do tego, że tu i teraz w 2022 roku, już piąty rok, dokładnie, panie rzeczniku, halo, czy leci z nami pilot Kevin sam w domu? Panie rzeczniku, już piąty rok państwo polskie poprzez tego parszywego bandytę Magdalena Kaliszewska, pracownika Wrocławskiego Sądu Rejonowego, mam zabronione, aby przekazywać kieszonkowe dzieciom. Dlatego wzywam pana, panie rzeczniku, aby pan coś z tym zrobił, ale skutecznie. Tak, aby mógł przekazywać kieszonkowe dzieciom. Skandalem jest to, że to było w poniedziałek, w ten poniedziałek, czyli 6 Jak się nie mylę. 6 czerwca w poniedziałek. Akurat byłem na takim ogrodzie, gardenie i tam trochę się poopalałem, spędziłem czas, odpocząłem i oparłem się o łopatę. Wiadomo, można być mniej lub bardziej zaangażowanym w różne takie czynności działkowe, ogrodnicze i tak dalej. I tak się można oprzeć o łopatę, że ona się nie przewróci i tak dalej. Akurat tak się oparłem o łopatę, która była wbita w ziemię, że ona się przewróciła, czyli że a była wbita w ziemię, że załóżmy ta zawartość po prostu, znaczy zrobiła się dziura, czyli tam różne kamienie, ziemia, trawa, to wszystko tak jak siłą inercji po prostu wyszło na zewnątrz, wyleciało na zewnątrz. Dlatego też, może tak miało być, może nie, nie wiem, nie oceniam. Było tam właśnie dokładnie 100 złotych polskich. Taki jeden zielony banknot. Jeszcze raz. Byłem w tym gardenie, oparłem się o łopatę. Łopata się przewróciła, a ja tak to tak, no właśnie. I się okazało, że część ziemi, trawy i tego, co było pod ziemią, zostało wypchnięte na powierzchnię ziemi. Mi się okazało, że między różnymi dżdżownicami, robaczkami, bakteriami i tak dalej było tam 100 złotych. Więc jak pan, panie rzeczniku praw dziecka się domyśla, pytanie do pana oficjalne brzmi: dlaczego ja mam zabronione przez państwo polskie, przez Zbigniewa Ziobrę, aby przekazać te 100 złotych, które w ten poniedziałek jakoś tak przyszło do mnie samo do mnie przyszło, żeby to było jasne, żebym nie mógł potraktować tego banknotu o wartości 100 złotych jako kieszonkowe i jako kieszonkowe, aby przekazać to dzieciom. Na pewno by się ucieszyły. To byłoby 50 na uśmiechniętego buziaczka jednego, więc no 100 złotych to akurat tak jako tako by było.
No dobrze, pragnę, panie Rzeczniku Praw Dziecka, od razu rozwiać ewentualne niedopowiedzenia, zapytania i tak dalej. Załóżmy, że ktoś, jakiś panowie w czerni, o tak to się nazywa, panowie w czerni, no albo no nie wiem kto, że załóżmy ktoś by zadał mi pytanie albo wezwał mnie do czegoś i by powiedział tak: o, dowiedzieliśmy się, że wszedłeś w posiadanie jednego banknotu 100 złotych i że chcesz przekazać dzieciom, ale to stanowi twój dochód albo i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym chcemy od ciebie haracz w wysokości 75%. I wtedy zamykamy się, odchodzimy z tym haraczem i nie zadajemy więcej pytań. To, co pozostało, to jest twoje. No dobrze, więc załóżmy, traktujemy to jako przykład taki teraz. Case study number 1, przypadek szczególny numer 1. Załóżmy, że oddałbym Cezarowi co, jak to było w tym przysłowiu, oddaj Bogu co boskie, a Cezarowi coś tam, coś tam. Czyli załóżmy, że oddałbym ten haracz 75%, tak, z tej kwoty. To, jak wszyscy się domyślamy, zostałoby mi 25 zł. I wtedy nikt nie miał prawa, by zapytać się mnie o cokolwiek. Skąd wziąłem te pieniądze, czy to prawda, czy to nieprawda, cokolwiek. Haracz zapłacony 75%, basta. Dlatego, drogi Rzeczniku Praw Dziecka, z tego przykładu, który tutaj przytoczyłem, zostało mi teoretycznie 25 zł. I chciałbym tą kwotę jako kieszonkowe przekazać dzieciom. I niniejszym się Pana zapytuję, jakie prawo kosmiczne, jakie prawo galaktyczne, jakie prawo międzygalaktyczne, jakie prawo na Ziemi, jakie prawo kontynentalne lub jakie prawo rządu światowego lub jakie prawo organizacji ONZ. Panie Rzeczniku, pan być może słyszał coś takiego jak ONZ, Może słyszał pan, różne inne są organizacje zajmujące się sprawami dzieci, ochrony ich i tak dalej. Są różne konwencje praw dziecka, może ustalone kilka razy po II światowej od 1945 roku. Być może część z nich albo wszystkie Polska socjalistyczna podpisała, czyli je niby respektuje, przestrzega i tak dalej. Dlatego, Panie Rzeczniku Praw Dziecka, pytanie oficjalne tu i teraz do Pana brzmi: w czerwcu 2022, kilka dni dosłownie po Dniu Dziecka w 2022 roku, kto i na jakich zasadach, jakim prawem kaduka, czy jakim bezprawiem zabrania mi, suwerenowi, który sprawuje swoją władzę samodzielnie poza trzecią RP, kto mi zabrania, aby przekazać te symboliczne 25 zł dzieciom? Chciałem, aby pan rzecznik pilnie tą sprawę zbadał i szczegółowo mi odpowiedział. Jeśli są jakieś przepisy prawne, narodowe, międzynarodowe i tak dalej, chcę zobaczyć oryginały tych dokumentów i dokładnie na który punkt, na który akapit, na którą linijkę, na które zdanie, na który paragraf, na który cyrograf, na cokolwiek pan by się powoływał, uzasadniając to, że jednak mam zabronione przez trzech muszkieterów prawników, Andrzeja Dudę, bodajże doktorat nauk prawnych, Jaroslaw Kaczynski, superprawnik, doktorat nauk prawnych, Zbigniew Ziobro, jeszcze bez doktoratu nauk prawnych. Więc tu i teraz za parszywej zmiany, po 7 latach, gdy ta parszywa zmiana okupuje nasz nieszczęśliwy kraj, doszło do tego, że prawo polskie jest tak interpretowane przez kurwidołek sądowo-prokuratorski tam gdzieś na rubieżach trzeciej RP we Wrocławiu w ten sposób, że jest możliwe, aby suwereni mieli zabronione, aby przekazywać kieszonkowe dzieciom. Więc jest to coś niebywałego i niemożliwego. Jest to skandal światowy i międzynarodowy i galaktyczny też, że coś takiego tam w tym Wrocławiu jest możliwe.
Ale jak już wspomniałem wcześniej, to się wydarzyło, jest to utrzymane w mocy przez całą potęgę i moc trzeciej RP, co oznacza, że już piąty rok, dokładnie piąty, nie drugi rok, nie trzeci, nie czwarty, ale już piąty rok, prawo, czyli bezprawie, zabrania mi, aby przekazywać kieszonkowe dzieciom. Ponieważ państwo polskie nic z tym do tej pory nie zrobiło, mimo że było wiele razy informowane o tym, że tam jest po prostu duża ustawka, jeśli chodzi o tą szczególną sprawę i o ten przypadek. Dlatego widząc bezczynność państwa 3,5 roku od momentu, kiedy jasno i wyraźnie, pisemnie, osobiście poinformowałem Jarosława Kaczyńskiego, osobiście siedzibę PiS-u osobnym takim samym pismem, Ministerstwo Sprawiedliwości osobnym takim samym pismem, Kancelaria Sejmu, Senatu osobno takim samym pismem, Kancelaria Premiera, Rady Ministrów osobno takim samym pismem, siedziba Andrzeja Dudy też osobno takim samym listem poinformowałem ich. Także Rzecznika Praw Obywatelskich oraz Rzecznika Praw Dziecka też o tym poinformowałem 3 razy osobiście i pismo o takiej treści wpłynęło. Więc drogi panie Rzeczniku Praw Dziecka, pan o tym wie. Proszę sobie tam w bazie danych wyszukać nazwisko tego parszywego bandyty międzynarodowego, bardzo groźnego, Magdalena Kaliszewska. Jest to wieloletni pracownik korporacji pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Dlatego uważam, że pan szybko w swojej bazie danych tam w waszych komputerach w stolicy pan to znajdzie i pan się zorientuje mniej więcej, o co chodziło, bo domyślam się, jeśli wasze systemy pracują poprawnie, że pan musi chociaż częściowo mieć to w waszym systemie. A później załóżmy znaleźć pismo albo macie może zeskanowane to, szybko kliknąć myszą komputera i sobie to odczytać. Dlatego, panie Rzeczniku Praw Dziecka, pan o tym wie.
I pan też przez 3,5 roku nic nie zrobił, aby to zmienić. Dlatego bezczynność całej trzeciej RP, jej wielu organów, jak Rzecznik Praw Obywatelskich, Rzecznik Praw Dziecka, Kancelaria Prezydenta RP, Kancelaria Premiera RP, Biura Podawcze Sejmu Senatu RP, siedziba PiSu Jaroslaw Kaczynski, Ministerstwo Niesprawiedliwości i Jawnego Bandytyzmu Zbigniew Ziobro i inni wiedzą o tym, bo byli poinformowani. Osobiście, pisemnie 3 razy i mailowo też wiele razy. I państwo polskie nic nie zrobiło, aby ten parszywy bandyta międzynarodowy, Magdalena Kaliszewska, aby ona przestała mnie nękać uporczywie już 5. rok. Dlatego całe państwo polskie swoją bezczynnością popiera to, bo tak trzeba to nazwać, a poprzez wypłacanie wynagrodzenia, dodatków, bonusów, różnych przywilejów, gratisów i tak dalej, wspiera i zachęca tego bandytę do dalszego działania. Dlatego miło mi, panie Rzeczniku Praw Dziecka, że dzisiaj, tu i teraz, kilka dni po Dniu Dziecka, 1 czerwca 2002 roku, pan został teraz w tej wiadomości poinformowany, że już piąty rok, dokładnie piąty rok, państwo polskie i patologiczne i chore prawo, które panuje w tym kraju, zabrania mi, aby mógł przekazać kieszonkowe dzieciom. Bez względu na to, czy ja znajdę te groszaki i drobniaki na przykład przy bankomacie, przy jakiejś maszynie do pieniędzy, na ulicy, na chodniku lub na działce na przykład, w jakimś ogrodzie, w gardenie lub w miejscu publicznym i tak dalej. Miło mi, że pan Rzecznik Praw Dziecka przyjął to do wiadomości.
że parszywy bandyta międzynarodowy i przestępca groźny Magdalena Kaliszewska jako pracownik wieloletni Sądu Rejonowego Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, że ona wykorzystała przepisy prawne i znajomość systemu całego, jak to funkcjonuje, i załatwiła to sobie z sędzinami i ich kumpelkami prokurwatorkami wrocławskimi, że już piąty rok nie mogę przekazywać kieszonkowego dzieciom. Wypadałoby, aby pan, panie rzeczniku praw dziecka, aby ogarnął to w miarę szybko i sprawnie i żeby to wszystko zostało odwrócone, odszczekane i żeby nie przeszkadzało mi w niczym, ponieważ teraz polskie prawo mi przeszkadza w wielu aspektach mojego życia, nęka mnie uporczywie i tak dalej. Oraz, jak już wszyscy wiemy, mam zabronione, aby przekazywać kieszonkowe dzieciom, więc drogi panie rzeczniku, musimy być szczerzy. Pan się może domyślać, gdzie ja to mam. Dziękuję, pozdrawiam.